Witajcie w kolejnym odcinku Figurkowego Piątku. Dzisiaj zawitamy do owianego złą sławą Czarnobyla wraz z figurką jednego ze słynnych likwidatorów.
210! Jedziemy! Jedziemy! Haha!
Na początku nóżki z wojskowymi butami, dalej płaszcz robiący za kombinezon ochronny. Na taką główkę dodajemy elementy maski przeciwgazowej. Z braku kaptura nakładamy radziecki hełm. W dłoniach umieszczamy łopatę i licznik Geigera. Katastrofa w Czarnobylu, która miała miejsce 26 kwietnia 1986 roku, była wynikiem eksplozji reaktora jądrowego w elektrowni atomowej. Po awarii tysiące tzw. Likwidatorów, czyli żołnierzy, strażaków, naukowców i ochotników, zostało zmobilizowanych do usuwania skutków katastrofy, w tym gaszenia pożaru, budowy sarkofagu i dekontaminacji terenu. Wielu z nich poniosło ogromne ryzyko zdrowotne, narażając się na śmiertelne dawki promieniowania, co miało długofalowe konsekwencje dla ich życia i zdrowia. Likwidator trafia na dno osuszonego basenu w mieście Prypeć. To jaki fig w następnym odcinku?